Witaj w moim unboxingu Leiki M jedenaście P. Wybacz, że nie w białych rękawiczkach, ale aparat będzie używany do robienia zdjęć, a nie do patrzenia na półce. Odpakujmy sobie pierw pudełeczko. I oczywiście na start mamy gryf certyfikat, broszurki, Quick Start Guide, pozostałe. Ściągnijmy sobie to i przechodzimy do wnętrza. Zacznijmy najpierw od akcesoriów, później przejdziemy do, do samego aparatu. Na początek ładowareczka z pokazaniem, kiedy jest naładowana i kiedy jest naładowana osiemdziesiąt procent. Bardzo kompaktowa. Bateria. Woreczki, gdzie w jednym kryje się skórzany pasek z logo Leica, gdzie gdzieś nam się pewnie ukryło. Zaraz je znajdziemy. O, jest logo Leica. Tutaj coś bardziej uderzające, plastikowe. Przejściówka, końcówka do ładowania, kabelek U S B, U S B C i coś tu jeszcze się chowa. A i jeszcze końcówka do innych gniazdek. Przejdźmy do samego aparatu. Wygląda on w ten sposób. Nie ma, wiadomo, tutaj w wersji P nie znajdziemy loga, e, na przedniej części, tylko śrubkę, pod którą kryje się regulacja dalmierza. Tutaj za to mamy piękne, mm, logo Leica, mm, w stylu, e, starych aparatów, tak jak u mnie Leica dwa z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku ma ekran, trzy proste przyciski, wybierak, pełen minimalizm, bez totalnie zbędnych rzeczy. Wejście na baterię i na kartę pamięci. W wersji P mamy też wbudowaną większą pamięć niż w wersji standardowej, gdzie mamy tam sześćdziesiąt cztery, tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt sześć giga. E, co ciekawe, w odróżnieniu na przykład do Leica M jeden, M dziesięć, przepraszam, do M dziesięć, nie musimy ściągać bottom plate'u, tylko po prostu wklikujemy baterię w swoje miejsce, pod którą się tutaj kryje karta pamięci. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że jeszcze będziesz mógł oglądać lub mogła, e, inne moje filmy, i gdzie przedstawię swoje kadry, które stworzyłem tym aparatem.